Cześć, ja jestem Maciek, a to pierwszy odcinek z nowej serii, którą właśnie zaczynam w tym momencie, czyli Minecraft 1 blok. Bardzo ciekawe, prawda? Tak, też tak myślę. Ogólnie musimy... Może tak będę, nie wiem czemu... Czy to, ale to użyłem. Może tak, będzie mi łatwiej po prostu. Będziemy po prostu... Musimy przejść Minecrafta. Na jednym bloku. Znaczy możemy sobie budować bloki, ale z niego dostajemy itemy, z tych bloków, z tego bloku. No. A więc uwaga. It is a infinite block. Dokładnie. To jest już niekończący się blok. O, drewno na przykład. O. Jeszcze na przykład skrzynka, którą lepiej wykopać. Ogólnie mam moda na item physic, dlatego tak dziwnie itemy upadają. O nie, świnka! Zepchnąłem ją. Jakie mogłem świnię zepchnąć? Dobra, na razie zrobiłem coś takiego. Jest tu nam jeden dirt, dobra. Musimy troszeczkę pozbierać po prostu tych itemów i potem możemy się troszeczkę rozbudować faktycznie. O kurde! O cholipka, nie spodziewałem się. Wiatro wody. Dobra, dobra, mamy troszeczkę dirta, to musimy tutaj ozdobić tą naszą wyspę. Dobra, powiedzmy. Jeszcze trochę dirta by się przydało. To od razu tu już dodam te dwa. No dobra, powiedzmy jest coś takiego. To zrobię parę rzeczy. Nie wiem, czemu się tak crafting w tym baguje? Nie wiem czemu. Się tak jak się tu kładzie, to się baguje. Dobra, zrobimy sobie najwyżej siekierę. O, ale nie o to mi chodzi. Akurat chciałem wziąć to o, zrobić. Po to, żeby oznaczyć tu, gdzie jest ten blok i po prostu warto czasem zrobić coś takiego. Bo potwory tutaj potrafią bardzo, bardzo człowieka zdenerwować. Jak się zrespią, jak się zrespi bardzo dużo ich, to są bardzo denerwujące. Hop.
I zniszczyć teraz tylko te bloki. No. <clears throat> O kurde. O, skrzynka. O, upgrade. Piękne słońce. Mamy upgrade. The Plains. Pierwsza faza The Plains. Dobra. Pozaznaczajmy tutaj te rogi, poddawajmy tutaj, żeby był jakiś kwadrat, powiedzmy. Już jest jakichś rozmiarów. I pójdźmy troszeczkę w tą stronę. Hop. Dobra, szerokość 5 jest dobra. I tu już coś jest, jakaś szerokość, cokolwiek. Myślałem, że sadzonki można położyć, można by było położyć, ale jednak to nie byłby najlepszy pomysł, mi się wydaje, jak na razie, bo nie ma miejsca. Nawet by pewnie nie wyrosło. O! Świnka. Wiecie, na co polujemy? Świnia nam są niepotrzebne, kompletnie. To jest nam niepotrzebne. Dziś, ponieważ wystarczy, że dostaniemy krowę muszrumową i jesteśmy w domu. Naprawdę. I co, świnko? Śmiało, wyłaź. Bądź wolna. No, nie chcę cię bić. Wyjdź po prostu stąd. No, no chodź. No. No. Nie. Idź. Dziękuję. <gasps> Chciałbym pochodnię. Uuu. Mhm. Czy ta pochodnia nie dała światła? Powie mi ktoś, dlaczego to się tak baguje? Dobra, naprawiłem. Wystarczyło wyłączyć shadery i włączyć. I już działa wszystko. Dobra, mamy już troszeczkę więcej bloków.
Dobra, troszeczkę jest już tego naprawdę. Tylko trzeba rozbudować tą wyspę, po prostu mało miejsca jest na niej. Dobra. Oho, jeszcze krówka. Postawię tylko te dwa bloki i zajmę się dla was zagrodą, ok? Tylko weź nie spadnij. Bo was nie potrzebuję, naprawdę. Właśnie, ja was nie potrzebuję. Wywalony w was. W takim razie. Tylko że jeszcze jedzenie to sobie zostaje, bynajmniej jedzenie. Będę miał. O! Z siebie. I skóra. No i git. I przynajmniej się na coś przydaliście. Okej. Kopmy dalej. Taki jest nasz cel. Uuu, owieczkę to sobie zachowam. Na jakieś łusko czy coś, jak będę miał żelazo. To sobie ją chętnie tutaj zatrzymam. Aż tutaj zrobię do niej taką małą tą. Hop, hop. No. Jeden dirt został. Oj, sorry, sorry, przepraszam, przepraszam. Nie, nie chciałem. Chciałem rozkopać. Dobra, idź już w tą stronę. Ja cię już tam idę, że tak powiem, zamknąć. Wiem, to brzmi źle. Ale nie, ja nie chcę dla ciebie źle. Pamiętaj. Więcej to potrzebuję. Ale nie mam patyków. Dobra, tyle na razie mam. Też będzie, jeszcze będzie zbyt mało.
I dwa. Teraz bardziej mi. Myślę, że może mi starczyć nawet. Czy nawet może starczyć. A dynię sobie tu postawię. A co? Chciałem, żeby to się postawiło, ale coś nie chciało chyba. Z tego co widzę. 9 to było za mało. Widać. No idealnie 15. Zrobiłem. No to jeszcze by się przydał ten, ale... Brameczka taka. No tu miałem w ogóle te. To jeszcze po patyku muszę trochę i trochę tego mieć, dobra. Zróbmy trochę i tak patyków się potem przydadzą. Patyki zawsze są fajne. No dobra. A teraz zapraszam tam. Zapraszam cię tam. Że nie spadniesz, nie? Wyrobisz na zakręcie, nie? Mam taką nadzieję. Ej, bo spadniesz, serio, uważaj trochę. Poszłabyś tam sama, z własnej dobroci już, no. Z własnych intencji. O! No i świetnie. Czy tu trzeba będzie coś posadzić, jakieś, nie wiem, drzewka, coś. Ale teraz wracajmy do pracy kopania. Dzień już pomału wstaje. Wy to widzicie? Kurok. Nie, ej, kura. Ej, ej, nie, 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 ja nie chciałem się zabijać. Ej, weź. Mordo. Ej, teraz serio mówię, ej. Weź przeżyj, mordo. Już mnie zaraz nie słowo, to też by było tak. Nie do końca z wiadrem spaść. Płyniesz do góry? Płyń, płyń. Nie!
Uderzyłem go przez przypadek i tak to się skończyło. Nie chciałem akurat, żeby ginął, mógł zostać. Troszeczkę większą tą chciałbym platformę tutaj zrobić. Ja tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć, dobra. I na środku tu jeden postawię. I taki chcę kwadrat zrobić większy. Tak jakiś dom postawić czy coś, wiecie. Takie rzeczy zawsze na propsie. Ciebie nie potrzebuję. Albo jak chcesz, ale jak chcesz, to sobie zostań, ale nie będę cię zamykał. Nie jesteś ważna. Wiem, że jestem bardzo niemiły. Ale no. Dobra. 6 plus 6, 12. Plus 5, 17. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i gówno i mi nie starczyło. Jeszcze muszę trochę pokopać ziemi. A może tu mam jakąś ziemię? Nie. Czy ty... A, ty stąd nie wyjdziesz, dobra. Przepraszam. Przepraszam panie, panom. No. I rzesz. Tylko nie właź tam znowu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Hura. Czyli to będzie taki kwadrat duży. A ja jeszcze nie spadłem w tym odcinku. Kurde. Ja myślałem, że będę cały czas spadał, ale ja tu nie spadam jakoś dziwnie. Co się dzieje? Nikt kompletnie się tego nie spodziewał. Glina, ziemia. Dawać mi dirta. Ja potrzebuję tylko i wyłącznie dirta. Weź od razu. Wypierdzielaj stąd. Dziękuję. Mi przeszkadzasz w mojej pracy.
O, ty jesteś ważna. Jeszcze chodź. No. Jest szansa, żebym jakkolwiek cię wypchał, tak żebyś nie spadła. Chciałbym. Chciałbym naprawdę. Bardzo bym chciał, żebyś nie spadła. A F5 będzie łatwiej. Sorry, mam nadzieję, że też nie spadniecie. Jesteście jakby mało potrzebne. Znaczy chodzi mi o świnie, ale lepiej, żebyście też nie spadały, bo mnie będą potem w komentarzach z wyrola nazywać. I tak już dwie zrzuciłem dzisiaj, dwa zwierzęta. O. No, czy możesz to otworzyć, Maciek? Dziękuję. Przyprowadziłem ci koleżankę. Mam nadzieję, że będziesz zadowolona. I siekierka pęknie. Dziękuję. Dobra, teraz idę tylko popostawiać te bloki i jesteśmy... Kończymy odcinek. Hop, hop, hop. Będzie mniej więcej git. A więc ludzie, kończę dzisiejszy odcinek. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, byłbym wdzięczny. Wbijcie na Instagrama, link jest w opisie. A teraz co? Do widzenia.